W trakcie pierwszej wojny światowej Polacy walczyli na niezliczonych frontach u boku wielu różnych armii w imię zbudowania nowej, niepodległej Polski. Najbardziej na kartach historii zapisały się te oddziały polskiej armii, które później utworzyły Legiony Polskie pod dowództwem Józefa Piłsudskiego. Jednakże podczas tego konfliktu Polacy walczyli również u boku carskiej Rosji przeciwko Niemcom i Austro-Węgrom. I to właśnie spośród tych żołnierzy utworzone zostały później oddziały tak zwanych Murmańczyków, czyli polskich żołnierzy, którzy w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście w trakcie rosyjskiej wojny domowej walczyli na północnych obszarach Rosji, na terenie Murmańska i Archangielska. Żołnierze ci, podobnie jak wielu innych, oddali niemałe zasługi ojczyźnie, tylko po to, by historia później niemal całkowicie o nich zapomniała. Dziś nadszedł czas, aby oddać sprawiedliwość tym dziel-, dzielnym polskim żołnierzom, którzy zasłużyli na dźwięczny tytuł Lwów Północy. Oto historia polskich żołnierzy z misji wojskowej na Murmańsku, nazywanych również potocznie Murmańczykami. Historia tej szczególnej jednostki rozpoczyna się już w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym, kiedy w Rosji rozpętał się polityczny chaos spowodowany najpierw rewolucją lutową, która obaliła carat w Rosji, a później październikową, która utorowała drogę do władzy bolszewikom. Finalnie na początku wiosny tysiąc dziewięćset osiemnastego roku rząd bolszewicki rozpoczął rokowania pokojowe z państwami centralnymi w celu wycofania Rosji z teatru działań wojennych pierwszej wojny światowej. Zwieńczeniem tych rokowań był traktat brzeski, na mocy którego Rosja oficjalnie wycofała się z pierwszej wojny światowej. Decyzja ta spotkała się z silną reakcją ze strony Sojuszu Państw Entanty, które sprzeciwiały się tej decyzji, gdyż oznaczały one w praktyce, że Niemcy mogliby przerzucić wiele swoich dywizji z frontu wschodniego na front zachodni i w ten sposób przechylić szalę zwycięstwa tego konfliktu na swoją stronę. Postanowieniom traktatu brzeskiego sprzeciwiali się również Polacy, którzy od początku pierwszej wojny walczyli u boku carskiej Rosji przeciwko Niemcom i Austriakom i walkę tą w imię odbudowy niepodległej Polski chcieli kontynuować. W odpowiedzi władze bolszewickie zaczęły likwidować korpusy polskie na wschodzie, jak nazywano jednostki polskiej armii, które walczyły u boku carskiej Rosji przeciwko państwom centralnym. Spośród wszystkich polskich korpusów, jakie utworzono Od tysiąc dziewięćset czternastego roku najmocniej decyzjom Traktatu Brzeskiego sprzeciwiał się drugi Korpus Polski, który stacjonował na terenie dzisiejszej Ukrainy. Ostatecznie drugi Korpus został zlikwidowany w maju tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, a jego członkowie musieli przejść do konspiracji. Wówczas to nawiązali oni współpracę z innymi polskimi działaczami niepodległościowymi, którzy należeli do Polskiej Organizacji Wojskowej kierowanej przez Piłsudczyków. Polska Organizacja Wojskowa wysłała do Rosji swojego przedstawiciela w postaci generała Józefa Hallera, który rozpoczął szereg tajnych, konspiracyjnych spotkań z Polonią Polską na terenie Rosji w miastach takich jak Kijów oraz Moskwa, gdzie rozpoczęły się tajne rokowania pomiędzy stroną polską a państwami Entanty, których celem miało być utworzenie nowych oddziałów polskiej armii, które utrzymałyby front wschodni i tym samym pozwoliły zatrzymać Niemców i Austriaków na tym froncie, nie pozwalając im przerzucić swoje siły na front zachodni. Równocześnie siły Entanty wysłały korpus ekspedycyjny do Murmańska w celu zajęcia tego miasta. Powodem tej decyzji było to, że w Murmańsku znajdowały się strategicznie ważne magazyny broni i amunicji, którą Entanta wysyłała od początku Wielkiej Wojny Rosji carskiej, by ta posiadała wystarczające zaplecze wojskowe do kontynuowania walki z Niemcami i Austro-Węgrami. Teraz jednak w ogarniętej rewolucyjnym chaosem Rosji magazyny te nie posiadały właściciela, a to mogliby wykorzystać Niemcy, których siły stacjonowały również na terenie dzisiejszej Finlandii, by przejąć kontrolę nad ogromnymi ilościami broni i amunicji, które pozostały w Murmańsku. Dlatego wiosną tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Murmańsk został opanowany przez siły francusko-brytyjskie pod dowództwem generała Friedricha Pola, którego zadaniem miało być utrzymanie Murmańska za wszelką cenę, a w dłuższej perspektywie zajęcia również portu w Archangielsku. Równocześnie na mocy porozumienia między stroną polską a Entantą na terenie Murmańska miały zostać utworzone nowe oddziały polskiej armii, które w najlepszym wypadku miały zostać przekształcone w siłę całej polskiej dywizji. W ten oto sposób od maja do lipca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku polscy żołnierze, którzy niegdyś walczyli u boku carskiej Rosji, zaczęli powoli, acz systematycznie przemieszczać się z południa na północ w kierunku Murmańska, by tam utworzyć nowe oddziały polskiej armii. Żołnierze ci przemieszczali się małymi grupkami liczącymi maksymalnie po dziesięć osób, aby nie zostać wykrytym przez władze bolszewickie, które z ogromną i brutalną determinacją starały się przechwycić każdego polskiego żołnierza i zabić go na miejscu, aby nie pozwolić im na utworzenie nowych sił u boku Entanty. W konsekwencji tych działań do lipca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku na teren Murmańska zdołało przebić się zaledwie trzystu polskich żołnierzy. Za mało, by utworzyć z nich całą dywizję, a zamiast tego zdecydowano się ograniczyć na utworzenie kilku pomniejszych kompanii, które rozpoczęły swoją służbę wojskową u boku sił Entanty. W ten oto sposób rozpoczęła się działalność misji wojskowej w Murmańsku, jak zaczęto nazywać całą tę operację, którą Polacy prowadzili u boku Entanty. Dowództwo nad misją wojskową w Murmańsku objął podpułkownik Stanisław Dowojno-Sołuchop, który stał się w ten sposób dowódcą wszystkich oddziałów Murmańczyków, jak zaczęto potocznie nazywać wszystkich polskich żołnierzy stacjonujących na terenie Murmańska. Pierwsze kompanie Murmańczyków utworzono w okolicach miejscowości Kola, leżącego w obwodzie murmańskim i których początkowo zadania ograniczały się do służby wartowniczej i poligonowej. Swój pierwszy chrzest bojowy Murmańczycy przeszli pod Sieleckiem, gdzie u boku sił Entanty walczyła kompania majora Chorawskiego, która zdołała odnieść znaczące zwycięstwo nad siłami Armii Czerwonej. W trakcie tej bitwy szczególną sławą okrył się szeregowy Władysław Wojciechowski, któremu udało się przejąć jeden z bolszewickich samochodów pancernych. Tym samym bitwa pod Sieleckiem stała się swoistym chrztem bojowym Murmańczyków, udowadniając ich wartość w oczach sił Entanty. Do jeszcze bardziej spektakularnej akcji z udziałem Murmańczyków doszło trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, kiedy to Murmańczycy z powodzeniem zajęli miasto Archangielsk. Siły Entanty od dłuższego czasu przygotowywały się do ataku na to miasto, aby przejąć port w Archangielsku. Ostatecznie wysłali tam swoje dwa krążowniki, których zadaniem miało być zabezpieczenie miasta. Kiedy, kiedy jednak Brytyjczycy wysyłali swoje okręty w kierunku Archangielska, nie wiedzieli, że na miejscu stacjonuje już oddział pięćdziesięciu polskich żołnierzy ukrywających się w konspiracji i starających się przebić w stronę Murmańska. Jednakże kiedy trzydziestego pierwszego lipca dotarły do nich wieści o tym, że Brytyjczycy wysyłają marynarkę wojenną, by ta zajęła Archangielsk, postanowili przystąpić do działania i wzniecili na terenie Archangielska rewoltę, w wyniku której zmusili bolszewików do ucieczki z miasta, a nawet udało im się przejąć kontrolę nad komendą główną w Archangielsku i wziąć do niewoli ich dowódcę. W efekcie czego w ciągu zaledwie jednego dnia garstka zaledwie pięćdziesięciu polskich żołnierzy z powodzeniem zajęła całe miasto portowe, a kiedy Brytyjczycy przybyli wreszcie pod Archangielsk, zdali sobie sprawę z tego, że miasto jest już zajęte. Ich dowódca, generał Paul, był pod ogromnym wrażeniem tego, czego dokonali polscy żołnierze i to właśnie on jako pierwszy określił Murmańczyków mianem Lwów Północy i przydomek ten przylgnął ostatecznie do wszystkich polskich żołnierzy, którzy walczyli na terenie Murmańska w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście. Po zajęciu Archangielska siły Entanty wraz z Murmańczykami niedługo później zajęły również miasto Onega leżące nad brzegiem Morza Białego. Stamtąd postanowili oni przebić się dalej na wschód, by spróbować połączyć się z siłami Białej Armii dowodzonej przez admirała Kołczaka, by wspólnie z nim utworzyć front antybolszewicki, który ostatecznie obali rządy komunistów na terenie państwa rosyjskiego. W ten sposób rozpoczęła się zakrojona na dużą skalę kampania wojskowa wzdłuż rzek Dwina i Onega, przez które siły Entanty wraz z Murmańczykami próbowały przebić się do sił admirała Kołczaka. W trakcie jednak tej kampanii szybko stało się jasne, że całe to przedsięwzięcie jest kompletnie nierealne. Trudne warunki terenowe i klimatyczne panujące w północnej Rosji w połączeniu z nieustannymi atakami podjazdowymi prowadzonymi przez Armię Czerwoną skutecznie zahamowały kampanię sił Entanty. Jakby tego wszystkiego było mało, większość żołnierzy sił Entanty spośród oddziałów francuskich i brytyjskich była kompletnie nieprzystosowana do walk w północnej Rosji. Żołnierze ci byli wprawdzie weteranami, ale weteranami wojny pozycyjnej, jaka miała miejsce na froncie zachodnim pierwszej wojny światowej, przez co musieli oni niemal od podstaw uczyć się zasad walki wojny manewrowej. O wiele lepiej poradzili sobie żołnierze polskiej armii spośród jednostek Murmańczyków, którzy werbowali się spośród weteranów frontu wschodniego pierwszej wojny, która była wojną manewrową. Dlatego o wiele skuteczniej radzili sobie oni w walce z siłami Armii Czerwonej, a w szczytowym okresie swojej kampanii zdołali oni przesunąć linię frontu o całe siedemdziesiąt kilometrów na południe od miasta Onega, wypierając stamtąd siły Armii Czerwonej.
W dłuższej jednak perspektywie nie byli oni w stanie pociągnąć linii frontu dalej z powodu zbyt rozciągniętych linii zaopatrzeniowych i nieustannych ataków podjazdowych i partyzanckich dokonywanych przez siły bolszewickie, w efekcie czego do listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku wsparcie, jakie siły Entanty udzielały dla carskiej Rosji, stały się czysto symboliczne, a do grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku wszystkie znaki na niebie i na ziemi mówiły już jednoznacznie, że Entanta lada dzień planuje wycofać swoje wojska z Archangielska i Murmańska, nie chcąc kontynuować tego bezsensownego konfliktu. W efekcie czego od wiosny tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku pierwsze siły Entanty, łącznie z oddziałami Murmańczyków, zaczęły być wycofywane z północnej Rosji. Ostatnie oddziały Murmańczyków wraz z innymi siłami Entanty opuściły finalnie Murmańsk we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Do odrodzonej już wówczas Polski Murmańczycy powrócili dopiero w grudniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, gdzie następnie większość z nich została skierowana do sześćdziesiątego czwartego Grudziądzkiego Pułku Piechoty, w szeregach którego walczyli oni między innymi w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym podczas wojny polsko-bolszewickiej, walcząc o utrzymanie niepodległości Polski przeciwko Rosji bolszewickiej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku sześćdziesiąty czwarty Grudziądzki Pułk Piechoty na cześć wszystkich Murmańczyków, którzy walczyli w ich szeregach, zdecydowali się zmienić nazwę swojej jednostki na sześćdziesiąty czwarty Pomorski Pułk Strzelców Murmańskich i to właśnie pod tą nazwą Murmańczycy w ramach tej jednostki walczyli później jeszcze między innymi we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku podczas kampanii wrześniowej przeciwko siłom niemieckim. Jedną z najbardziej ikonicznych i rozpoznawalnych elementów sił Murmańczyków, które walczyły na terenie północnej Rosji, była ich swoista maskotka w postaci oswojonej niedźwiedzicy polarnej, która została ochrzczona mianem Baśka Murmańska. Był to pierwszy w historii niedźwiedź, który walczył w szeregach polskiej armii. Nie wiadomo dokładnie, w jakich okolicznościach Baśka Murmańska trafiła w szeregi Murmańczyków. Prawda miesza się tutaj z fikcją, jednakże najbardziej prawdopodobna teoria mówi, że Baśka trafiła w szeregi Murmańczyków na początku wiosny tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Tradycyjnie, jak to w takiej sytuacji bywa, poszło o kobietę.
Jeden z Murmańczyków, niejaki podporucznik Karaś, zabiegał o rękę miejscowej Rosjanki, która była zapaloną miłośniczką zwierząt. Sęk jednak w tym, że o rękę tej samej Rosjanki ubiegał się pewien włoski oficer, który postanowił w prezencie wręczyć jej oswojonego lisa polarnego. Nasz polski żołnierz postanowił pójść o krok dalej i od miejscowego tresera zwierząt odkupił oswojoną młodą niedźwiedzicę polarną, którą wręczył następnie swojej kochance, a ta była na, pod tak ogromnym wrażeniem, że zemdlała z zachwytu. Pech jednak chciał, że w okolicy akurat przechodził brytyjski oficer, który wyprowadził swojego buldoga na spacer. Pies, jak zobaczył niedźwiedzia, wściekł się i rzucił się na niego z kłami i pazurami. Rozpętała się szarpanina, w wyniku której pies został zabity, a podporucznik Karaś trafił do karceru. Jednak jego towarzysze broni byli pod tak ogromnym wrażeniem Baśki i tak mocno się do niej przywiązali, że postanowili ją zaadoptować i przyjąć w szeregi swojej jednostki. W ten oto sposób Baśka Murmańska w pewnym sensie została zwerbowana w szeregi polskiej armii i pozostała u boku Murmańczyków przez ostatnie miesiące ich walk na terenie północnej Rosji. A kiedy we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Murmańczycy wycofali swoje wojska z północnej Rosji, Baśka zabrała się razem z nimi i powróciła z nimi do Polski, gdzie dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku defilowała po ulicach Warszawy u boku murmańskich żołnierzy ku ogromnemu entuzjazmowi całego tłumu. W pewnym momencie stanęła ona między innymi przed samym marszałkiem Piłsudskim, który był pod ogromnym wrażeniem tej niedźwiedzicy, do tego stopnia, że zdecydował się podać jej rękę. W odpowiedzi niedźwiedzica miała stanąć na tylnych łapach i również podać łapę polskiemu marszałkowi, a według niektórych pogłosek miała nawet oddać wpierw wojskowy salut, zanim podała rękę marszałkowi Polski. Los, dalsze losy Baśki były jednak niestety dość tragiczne. W ostatnich dniach grudnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku zdarzył się bowiem wypadek, kiedy Murmańczycy wyprowadzili akurat Baśkę na spacer, ta niespodziewanie zerwała się ze smyczy i rzuciła się do Wisły, gdzie wpław przepłynęła na drugą stronę w okolicach Modlina i ciekawska podeszła do jednej z okolicznych wiosek. Miejscowi chłopi, jak zobaczyli panoszącego się po okolicy niedźwiedzia polarnego wpadli w panikę i z widłami zaatakowali Baśkę, zabijając ją na miejscu. Murmańczycy odzyskali później jej ciało, ale było już za późno, by zrobić cokolwiek, aby ją uratować. Ostatecznie, po zakończeniu wojny polsko-bolszewickiej, pozostali przy życiu Murmańczycy utworzyli tak zwany Związek Murmańczyków, związek kombatantów zrzeszających wszystkich żołnierzy, którzy wchodzili w skład misji wojskowej w Murmańsku i na cześć swojej niedźwiedzicy zdecydowali się wypchać jej ciało i wykorzystać ją jako element wyposażenia Związku Murmańczyków, czyniąc ją niejako wizytówką swojego związku. Dziś z kolei na terenie samego Modlina stoi pomnik upamiętniający Baśkę Murmańską, pierwszą polską niedźwiedzicę, jaka kiedykolwiek walczyła u boku polskich żołnierzy. Sama pamięć o Murmańczykach również do pewnego stopnia przetrwała w polskiej pamięci. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym na jednej z tablic grobu nieznanego żołnierza w Warszawie, na których wymienione są wszystkie ważne bitwy, operacje wojskowe czy kampanie, w których brała udział polska armia, wyryto również napis Murmańsk tysiąc dziewięćset osiemnaście, co pokazuje tym samym, że Polacy pamiętają o swoich wojakach, którzy w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym i tysiąc dziewięćset dziewiętnastym walczyli za niepodległą Polskę również w mroźnych obszarach północnej Rosji, gdzie wiernie u ich boku towarzyszyła im niedźwiedzica polarna Baśka Murmańska. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.